Cześć, witam wszystkich serdecznie w kolejnej odsłonie Zapytaj Trenera i od razu przechodzę do odpowiedzi na zadawane przez Was pytania. Pierwsze pytanie napisał do mnie Kuba. Ile gram białka na posiłek? Jak to jest, że wiele osób mówi, że tylko 30 gram białka na posiłek jest przyswajalne, a sami jedzą omlety na przykład składające się z 20 białych jaj, co daje ponad dwukrotną ilość tego białka? Więc jak to jest? Drogi Kubo, <laughs> przepraszam. Ilość przyjmowanego białka jest uzależniona przede wszystkim od naszej wagi ciała i od naszych treningów, od naszej aktywności fizycznej, czyli od tego, ile nasz organizm potrzebuje do tego, aby utrzymywać odpowiednią masę ciała poprzez właśnie spożywanie odpowiednich ilości białka. Jeżeli mamy osobę, która waży 70 kg i chodzi 3 razy w tygodniu bardzo rekreacyjnie na siłownię, to ta osoba nie potrzebuje więcej jak na przykład 2 gramy białka na kilogram wagi ciała, co daje nam około 150 gramów białka w ciągu całego dnia. Podzieląc to na 5 posiłków, daje właśnie 30 gram białka na posiłek. I teraz mamy na przykład drugą osobę, zawodnika, powiedzmy takiego jak ja, który waży 117-118 kg, trenuje 6 razy w tygodniu, bardzo ciężko, do tego jestem bardzo aktywny fizycznie, bo prowadzę treningi personalne z ludźmi, więc te ciężary praktycznie gdzieś tam muszę przerzucać cały dzień. Moje zapotrzebowanie na białko wynosi rzędu 3 gramów na kilogram wagi ciała. Co do mojej wagi daje blisko 360 gram białka w ciągu całego dnia, więc dzieląc taką ilość nawet na 6 porcji, wychodzi nam 60 gram białka na posiłek. Także sam widzisz, że ilość przyjmowanego białka jest przede wszystkim zależna, tak jak powiedziałem, od wagi i od naszej aktywności fizycznej, od ilości treningów, od tego, co robimy w ciągu dnia. To jest tak samo jak przyjmowanie kalorii. Jeżeli jest osoba, która mało waży i jest mało aktywna fizycznie, potrzebuje tych kalorii znacznie mniej niż osoba, która waży dużo i jest bardzo aktywna fizycznie. Także ilość białka w ciągu dnia jest zależna, tak jak powiedziałem, od wagi ciała, od aktywności fizycznej, a ilość gram białka na posiłek jest zależna od tego, na ile posiłków też to podzielimy, ale nie ma czegoś takiego, że tylko 30 gram białka się przyswoi, a więcej już nie. To białko będzie trawione przez nasz organizm. Jeżeli będzie jego nadmiar, nie zostanie ono wykorzystane jako budulec masy mięśniowej, tylko po prostu jako nadmiar kaloryczny zostanie odłożone w tkankę tłuszczową.
A nadmiar białka w naszym organizmie jest naprawdę bardzo sytuacją niekorzystną, ponieważ zakwasza nasz organizm i bardzo mocno obciąża nerki. Także z tym białkiem nie należy przesadzać, wszystko należy dobierać z głową, bo mówię, tutaj można sobie narobić więcej kłopotów niż czerpać z tego korzyści, a niestety młodzi ludzie przychodzący na siłownię czasami mają takie przekonanie, że im więcej, tym lepiej. Tutaj akurat Ty powiedziałeś, że 30, więc widzę, że jesteś takim dość skrupulotnym amatorem kulturystyki i nie chcesz przesadzać, ale uwierz mi, że jest cała masa ludzi, która właśnie niestety uważa, że im więcej tego białka, tym lepiej i sypią też tych odżywek białkowych całą masę w ciągu dnia. Następne pytanie jest od Patryka. Chciałbym się zapytać, jak to jest z tą wodą, bo dużo słyszę, że wystarczy dużo pić i są dzięki temu bardzo dużo efekty. Chodzi mi oczywiście o redukcję tkanki tłuszczowej. Ja ważę w tej chwili 78 kg, mam 183 cm wzrostu i dość słaby brzuch. Chciałbym go bardzo poprawić. Z góry dziękuję za odpowiedź. No Patryku, to nie jest tak, że dzięki piciu dużej ilości wody będziemy pozbywali się tkanki tłuszczowej czy chudli. Woda jest płynem, który nie zawiera kalorii i który po prostu wypełnia nasze jelita, nasz żołądek i dzięki temu nie mamy takiego łaknienia. I tylko i wyłącznie z tego powodu mówi się, że picie wody pomaga jakby w redukcji tkanki tłuszczowej czy sprzyja odchudzaniu. No chodzi tylko i wyłącznie o to, że ilość wody, którą wypijemy i będzie ona w żołądku i w jelitach, spowoduje to, że rozpycha się nasz żołądek i nie mamy ochoty wtedy, takiej dużej ochoty na jedzenie nadmiaru kalorii. I jest to tylko i wyłącznie ten powód, żaden inny. Także tutaj obalam kolejny mit a propos tego, że woda pomaga w chudnięciu. Następne pytanie jest od Sławka. Legs Day, od czego zaczynamy? W praktyce wszyscy wiemy, że trening nóg jest jednym z najcięższych. Chciałbym spytać, od jakiej partii mięśniowej zaczynamy przysłowiowy leg day? W teorii powinno się zaczynać od tej, która jest największa, czyli w kolei czworogłowy, dwugłowy i na końcu łydki. Jednak w praktyce wygląda to inaczej. Po przetrenowaniu czwórek i dwójek nie ma po prostu siły na zrobienie tego samego z łydkami. Stąd moje pytanie, czy można odwrócić klasyczny schemat treningu i rozpocząć od przetrenowania łydek?
Sławku, i powiem Ci, jak wygląda to u mnie. Abstrahując od tego, że ja łydki trenuję w zupełnie inny sposób niż normalnie, ponieważ je przetrenowuję podczas treningu cardio, to jakby łydki ogólnie oddzielam od treningu nóg, czyli czworogłowego i dwugłowego. Nie traktuję nóg jako stricte jednej partii, którą należy przetrenować jednego dnia, tylko traktuję czworogłowy i dwugłowy jako nogę, a łydkę po prostu jako inny osobny mięsień. Z racji tego, że wszystkie ruchy wypychające na suwnicy, wszelkiego rodzaju przysiady, wykroki, jednak dużo bardziej angażują mięśnie czworogłowe i dwugłowe uda niż mięśnie łydek. Wiem, że bardzo dużo osób trenujących na przykład biceps, triceps razem włącza do tego przedramię. Akurat w przypadku ramion jest to trochę inaczej, że biceps jest połączony w nieodzowny sposób z przedramieniem i wszelkie ruchy unoszące, czyli przykurczające mięsień dwugłowy ramienia, biceps, angażuje mocno przedramię. Z nogami jest niestety trochę inaczej, że ruchy ciągnące na dwugłowy uda nie angażują w tak znacznym stopniu mięśni łydek. Dlatego u mnie to wygląda zupełnie inaczej i wcale nie musi być to taki schemat, że łydki muszą być trenowane na treningu dwugłowych i czworogłowych uda. Jeszcze chciałem zwrócić tutaj jedną uwagę, że nawet idąc w tym kierunku, że zaczynamy zawsze trening od największej grupy mięśniowej, czyli w tym wypadku na przykład czworogłowego uda, to osobiście uważam, że osoby, które mają problem z dwugłowymi, mogą śmiało zaczynać trening nóg od mięśni dwugłowych uda. Przetrenowanie mięśni dwugłowych uda jest w moim odczuciu dużo gorsze, jeśli chodzi o wysiłek, niż trenowanie mięśni czworogłowych uda, na przykład jeśli chodzi o przysiady. Jeżeli zrobimy takie bardzo mocne uginania nóg, leżąc, siedząc, czy martwe ciągi na prostych nogach z hantlami, w takim stopniu przetrenujemy mięśnie dwugłowe, nie będziemy mieli wtedy już aż takiej dobrej mocy do na przykład przysiadów, czy wykroków, czy różnego rodzaju wypychań. Uważam, że trenowanie właśnie mięśni, które są w priorytecie na początku treningu, ma dużo większy sens niż kończenie treningu wykonywaniem ćwiczeń właśnie na te mięśnie. Także jeżeli na przykład Twoje dwójki są słabo rozwinięte, to śmiało możesz zaczynać trening od dwugłowych i potem przejść do mięśni czworogłowych uda. Natomiast jeżeli wszystko jest tak jak należy i chciałbyś rozwijać nogi całościowo, to śmiało zacznij wtedy od czwórek Zrób sobie właśnie jakieś wypychania na suwnicy, przysiady, przysiady na hakmaszynie, na szmicie, wykroki i właśnie wtedy możesz sobie przejść śmiało do jednego bądź dwóch ćwiczeń na mięśnie dwugłowe uda. Dlaczego akurat tylko jedno bądź dwa ćwiczenia? Jeżeli w sposób prawidłowy technicznie i w pełnym skupieniu na tym, co robisz, będziesz wykonywał przysiady, wypychanie na suwnicę, czyli ciężar będziesz wypychał z pięt, a nie z palców, to bardzo mocno będziesz angażował mięśnie pośladków i mięśnie dwugłowe uda. Oczywiście warunek jest taki, że odpowiednio ustawisz również stopy na platformie przy wypychaniu bądź przy przysiadach na podłożu. Mam nadzieję, że w wyczerpujący sposób odpowiedziałem Ci na Twoje pytanie i nie będziesz miał teraz wątpliwości, czy trenować łydki razem na początku, czy na końcu. I ostatnie pytanie na dzisiejszą serię to zadał mi Michał. Trening na sylwetkę fitness men's physique. Witam. Zainteresowała mnie nowa kategoria na Mister Olympia, mianowicie men's physique. Domyślam się, że dieta nie różni się niczym specjalnym od diety podczas treningów kulturystycznych. Moje pytanie jest następujące. Jak wygląda plan treningowy osoby uprawiającej tą kategorię, mianowicie jakie są konkretne różnice? Które partie rozwijane są bardziej, a które mniej lub wcale? Jeżeli się interesowałeś, Michał, konkretnie tą odmianą występów na Mister Olympii, czyli tym men's physique, to wiesz, że tam preferowane są sylwetki jak najbardziej takie fit i ci panowie chodzą w spodenkach, które zakrywają mięśnie czworogłowe uda, czyli one są takie troszkę dłuższe do kolana. No w tym wypadku nie trzeba mieć dobrze rozwiniętych mięśni nóg. Tutaj raczej sędziowie i jakby zamysł tej kategorii jest taki, aby mężczyźni posiadali ładną, szeroką obręcz barkową, jak najwęższą talię i ładne proporcje górnej części ciała, czyli ładnie dorzeźbiony brzuch, ładne kuliste barki, ale też nie za mocno rozbudowaną muskulaturę. To jest taka, ja to nazywam forma plażowa w trochę takiej lepszej odmianie, gdzie no jednak to docięcie, jak ja to nazywam, ta definicja mięśniowa no jest dużo większa niż takich tradycyjnych, powiedzmy, osób robiących formę na plaży. Także tutaj, jeśli chodzi o tą konkretną kategorię, to nie potrzeba mieć rozbudowanych tak mięśni nóg, aczkolwiek nie rezygnowałbym z treningu mięśni nóg, no bo nie fajnie to wygląda, jak gdzieś później się człowiek rozbiera, czy nawet dla samej swojej świadomości nie posiada rozwiniętej proporcjonalnie sylwetki i te nogi mocno odstają.
Ale oczywiście są osoby, które mają genetyczny problem z rozwinięciem mięśni czworogłowych czy dwugłowych i ta kategoria powstała również z myślą o tych osobach, żeby no, każdy miał szansę jednak spełnienia chyba swoich marzeń i osiągnięcia zamierzonego celu i wystąpienia przede wszystkim na scenie. Dziękuję Wam za ten odcinek. Mam nadzieję, że odpowiedziałem w sposób wyczerpujący na Wasze pytania. Zadawajcie nam kolejne pytania w miarę możliwości. Będę się starał odpowiadać na nie jak najszybciej. Oczywiście śledźcie cały czas profil Zapytaj Trenera, Trek Nutrition i zapraszam do oglądania kolejnego odcinka. Pozdrawiam.